Siemanko, witam was Thenio w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy mieli unboxing od Speedcube'a. Tutaj są kostki, które sobie wybrałem za kupon e, za zajęcie pierwszego miejsca na zawodach w Warszawie. Zanim przejdziemy do unboxingu, to może się trochę pochwalę. E, to, to widziałem, zdobyłem bardzo ładny tutaj medal. Pierwsze miejsce w kloku, super. I no wreszcie konkurencja też mi w miarę dobrze poszło. I nawet zrobiłem sobie jeden średnią w czwórce, a także w miarę dobre wyniki w piątce, chociaż mogły być troszeczkę lepsze. Tutaj mamy w kloku. Szkoda, że zabrakło trzech sekund do sub dziesiątki w średniej, bo byłby super fajny wynik sub dziesiątka. No ale dobra. No tak wyglądał jeszcze kupon. Nie będę pokazał rewersu tego bonu, bo e, to nie jest na miejscu pokazywanie tyłu. No i zabierzmy się tutaj za unboxing. Powinny znajdować się dwie kosteczki. Tutaj nic nie ma. <clears throat> Widzimy, mamy już długopis. Spoko. Fajnie. Będę miał kolejny długopisik. Tu się trochę ich nazbierało. Speedcube. No, fajnie dosyć widać. Ja mam tutaj dwie kosteczki, tutaj nie będę owijał w bawełnę. E, pierwszą kosteczkę pewnie znacie, to jest ShengShou Aurora. Mm, to kostka nie jest dla mnie, czy dla mojej e, rodziny. Według mnie jedna z najlepszych kostek, najtańszych i po prostu ta kostka jest e, the best. Jak chcesz komuś kupić pierwszą kostkę, to to też jest dobry, e, dobry wybór. Kostka jest po prostu świetna, a także dosyć w niskiej cenie. No i też na zawodach w Warszawie kręciłem na mojej Aurorze. Tylko nie wiem, gdzie ona teraz leży. O, tu jest. I ta kostka po prostu chodzi później genialnie, widzimy. Ja zrobiłem średnią chyba dwa, poniżej dwudziestu siedmiu sekund w O H i dwadzieścia dwa sekundy w singlu, więc bardzo nawet fajnie mi to poszło. O H, chociaż nie za bardzo trenowałem. No i tam drugą kosteczkę, której bardziej mi zależało. Czy to kostka dla mnie? Miałem co wybrać. Za bardzo mi, bo no dużo kostek mam i po prostu nie było czego, czego bym, jakiej kostki bym na pewno był zadowolony. No a ta kostka wyszła, jej nie miałem i się na pewno bardzo fajnie przyda, bo jest bardzo mała, ma jedynie chyba czterdzieści sześć milimetrów, jak dobrze kojarzę. No i dosyć malutka. No do O H się według mnie na moje palce nie nadaje. To jest za mała. I to jeszcze jak. No ale naprawdę kostka, muszę powiedzieć, że bardzo to bardzo fajnie chodzi. Na pewno jest idealnym rozwiązaniem do szkoły, chociaż może być... Nie, nie jest głośno. No i to jest, jest bardzo, bardzo duży plus dla tej kostki. Tutaj zrobimy jeszcze przykładowe ułożenie. Wracamy jeszcze do zawodów. No to... Znaczy trochę jestem zawiedziony z... Oj.
Jestem bardzo zawiedziony z trójki, powinno mi pójść lepiej, ale nie wiem, jakoś, nie wiem, co w tych się pierwszych rundach chciało. Dopiero później w ostatniej, czwartej rundzie poprawiłem P B czternaście trzydzieści sześć w średniej, chociaż to mnie nie zadowalało. Chciałem jakąś średnią sub czternaście zrobić, ale nie wyszło. No trzeba trenować, żeby na następnych zawodach coś lepszego osiągnąć, ale zawody uda-, uważam za, e, bardzo udane. No jeszcze zabrakło mi jednej sekundy do limitów sześć na sześć. No ale to tam już mniejsze z tym. Zawody w Warszawie były bardzo fajne. Mm. Przyjechało około na nie około stu, y, osób, stu czterdziestu chyba, nie pamiętam już naprawdę, stu dwudziestu chyba. To było jakieś już dwa tygodnie temu. Nie no, tydzień, dwa tygodnie temu, dobra. Już prawie dwa tygodnie temu, bo dzisiaj mamy czwartek. No ale kostka ta, tutaj wracając do tej kostki, naprawdę chodzi bardzo fajnie i do szkoły się na pewno przyda. Szkoda, że nie ma naklejek fluo, to bym była genialna ta kosteczka. No ale naklejki takie też są dosyć, widzimy, fajne. Mam nadzieję, że światło fajnie tutaj jakoś się udało mi coś tutaj o tej godzinie zrobić, jak dopiero co wracam z S K S-ów. Jest godzina około osiemnasta, osiemnasta jest prawie, albo po osiemnastej już. No ja mam nadzieję, że światło jest dobre. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał. Polecam Speedcube'a. Jeżeli chcecie coś kupić, czy kupić u niego, to zapraszam serdecznie. Link w opisie. Cześć, na razie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!